Mam tutaj do wymiany drzwi i zrobię przy okazji filmik, jak przyciąć takie drzwi. Zapraszam.
Pędzę na górę z drugimi drzwiami, w zasadzie identycznymi, które zostały zdjęte z kuchni. Są po prostu w lepszym stanie, stąd podmiana. Jednak okazało się, że nie będzie tak szybko i prosto, bo drzwi są za wysokie. No cóż, trzeba ciąć. Wziąłem miarę w dłoń i zmierzyłem odległość od ościeżnicy do podłogi. Mam 198,5 cm, ale trzeba pamiętać o pozostawieniu szczeliny przy podłodze, zatem 198 cm. Drugi pomiar zrobiłem od podłogi do dolnego zawiasu w miejscu, gdzie te zawiasy się spotykają. Przy ościeżnicy jest to 26,5 cm, jednak też trzeba pamiętać o przerwie, żeby drzwi nie szurały po podłodze, zatem 26 cm. Od dołu drzwi do zawiasu jest 31, czyli do ucięcia jest około 5 cm, całkiem sporo. A jeśli drzwi trzeba niewiele podciąć i wchodzą na zawiasy, to wystarczy zmierzyć odległość między zawiasami i dodać pół centymetra. No dobra, drzwi trzeba na czymś położyć, tak żeby było stabilniej i żeby przypadkiem nie ciąć podłogi. Odmierzyłem najpierw od tej góry, tam gdzie zawiasy, i zaznaczyłem 198 cm. Sprawdziłem wymiar od dolnego zawiasu, no i wychodzi dobrze 26 cm. Do odcięcia jest 5 cm, zaznaczyłem z drugiej strony. Narysowałem prostą linię ołówkiem. Do cięcia użyję pilarkę tarczową ręczną na akumulator i powiem Wam, że coraz bardziej przyzwyczajam się do tego typu narzędzi, żadnych kabli, moc coraz lepsza, wygoda użytkowania, no po prostu super. I teraz pierwszy sposób na proste cięcie. Przyłożyłem tarczę do linii, zaznaczyłem, gdzie się kończy podstawa piły, sprawdziłem, ile dokładnie jest teraz od krawędzi, przeniosłem wymiar na drugą stronę, ustawiłem poziomicę, którą złapałem ściskami razem z drzwiami i w ten sposób poziomica będzie prowadnicą, żeby równo wykonać cięcie. Trochę mi gdzieś ta kamera uciekła, ale wiadomo, o co chodzi. Drugi, wygodniejszy sposób to zaopatrzyć się w taką prowadnicę do piły. Choć to jest dodatkowy wydatek, to jednak fajne rozwiązanie. Pod spodem są gumowe elementy, które zapobiegają ślizganiu i wystarczy to przyłożyć równo z linią cięcia. Ustawiłem głębokość i wystarczy tylko piłę położyć, tam dopasują się te rowki i można ciąć. Oczywiście i piła, i prowadnica są tej samej marki, w moim przypadku boschowskie. Ale zanim cięcie, to jeszcze jeden pomocnik, odkurzacz, który dużo daje i tych wiórów będzie znacznie mniej. Szkoda tylko, że nie ma jeszcze odkurzaczy warsztatowych na baterię. A samo ucięcie to już drobnostka. Ładnie równo wyszło, także idziemy zakładać. Wszystko pasuje, zadanie wykonane. Cześć!